Nie traktujemy kibiców. Tak samo jak wszystkich innych ludzi. Nie wiadomo, dlaczego traktuje się kibiców jak jakichś podludzi albo coś takiego. Normalni ludzie, jeżeli są traktowani normalnie, to zachowują się normalnie. Jeżeli traktuje się ich jak y, zwierzęta, to sami zachowują się jak zwierzęta. Ale tak nie wolno traktować ludzi.
To jest pana elektorat?
Nie przez mój elektorat. Powiedziałem, że część, część kibiców z całą pewnością nas popiera. Bo my uważamy, że trzeba, że mężczyzna musi być mężczyzną, prawda? Musi być agresywny, a, a nie nieagresywny. Kto będzie nas bronił, jak przyjdą muzułmanie, jak nie dzisiejsi kibice, prawda?
Dość radykalny pogląd.
Oczywiście, że tak, proszę pana, no po co mamy żołnierzy, jak nie, jak, jak nie po to, żeby zabijali, prawda? My, jeżeli płacimy żołnierzowi zawodowemu, to po to, żeby w naszym imieniu zabijał, prawda? I gdzieś ci agresywni mężczyźni muszą być. I jeżeli kibice sobie trenują na ustawce, między sobą się biją, prawda? Mają do tego prawo. Tak samo jak jestem zwolennikiem pojedynków. Dwóch dorosłych mężczyzn może się spokojnie bić między sobą. Natomiast nie mają prawa bić ludzi postronnych i wtedy bardzo surowo będziemy, będziemy wkraczali, jeżeli, jeżeli kibice zaczną rozrabiać, yy, bić osoby postronne, naruszać mienie, wtedy oczywiście sprawa się całkowicie zmieni.
Czy nie ma tolerancji dla, dla burt?
Nie ma tolerancji dla burt oczywiście, nie mogą osoby postronne być yy, poszkodowane. Natomiast jeżeli przyjdzie sobie dwa razy po dwadzieścia osób, coś mieć między sobą bić, niech się biją, co to komu przeszkadza? Jeżeli w walce mawia się co to się co ma pan?
Wszyscy chcą zmian, wszyscy mówią, że będzie normalnie.
Co?
I jak będą rządzić?
Banda, banda człowieka chce, chce zmian?
Wszyscy, każda partia.
Nie, to poważnie, pan to mówi?
No serio, no. Chodzę po konferencjach.
I, i jakie, jakie zmiany chce zrobić Platforma Obywatelska?
Ja, ja panu nie wymienię, to trzeba ich pytać. Ale jestem na różnych konferencjach prasowych, wszyscy mówią, że trzeba zmian.
Będzie lepiej. I wszyscy mówią, że będzie lepiej.
Będzie lepiej, będzie się lepiej żyło.
Aha, no to widzi pan, widzi pan, my nie chcemy sami niczego zmieniać, chcemy pozwolić ludziom, żeby sami sobie zmienili za swoje własne pieniądze.
Szybciej, łatwiej, przyjemniej.
Trzeba zostawić pieniądze akurat w tym przypadku na Podlasiu, prawda, jak, jak jesteśmy na Podlasiu, ale w każdym rejonie Polski mówię to samo. I ludzie sobie sami dadzą radę. Nie ma najmniejszego powodu, żeby politycy z Warszawy rządzili całą, na całą Polskę. W Warszawie ma być wojsko, centralna policja i to właśnie wszystko.
To może zlikwidować Sejm w ogóle.
Oczywiście, że tak. Jesteśmy zwolennikami, zdecydowanie zwolennikami ograniczenia Sejmu do roli nakładania podatku. Czyli jest system podatkowy, który nam Senat z Radą Stanu uchwalają. No i tam powiedzmy, że ten podatek jest dochodowy. My jesteśmy przeciwko dochodowemu, ale powiedzmy, że jest dochodowy, tak? No to Sejm już jest trzy procent albo trzy i pół procent. Tylko tyle robi Sejm. Raz w roku się zbiera, godzina głosowania, do widzenia, potem sobie posłowie sobie jeżdżą po, Jak, jak są, to w urzędach i patrzą, czy urzędy państwowe nie przestają pieniędzy biletów.
No to nikt to robi już teraz.
Nikt to robi, czy kontroluje formalnie. Natomiast tutaj trzeba patrzeć merytorycznie. Nikt nie sprawdza, czy ktoś...
Nie? To wszystko. I to, a, a na dodatek, no ja na przykład przyszedłem po to, żeby posłuchać w końcu, na kogo mam głosować, co się dzieje, nie? Bo tak czytam tu, tu, tu. Sąd Najwyższy olany, ciepłym morzem. Komisja Wyborcza, nikt nic nie wie, nie? To, to znowu sąd administracyjny i tak dalej, i tak dalej.
Nie, ale, ale na Podlasiu ma pana kogo głosować. Na Podlasiu.
<laughs> No wie.
W prawo albo na środek.
Nowa Prawica to spadkobiercy e, całego dorobku Unii Polityki Realnej. Założycielem Unii Polityki Realnej był Janusz Korwin-Mikke, Stefan Kisielewski. E, między innymi te postacie. I w tej chwili to, co Państwo e, spotykacie w mediach, e, artykuły, które pojawiają się w internecie, różnego rodzaju materiały Nowej Prawicy, to jest wszystko to samo. Od dwudziestu pięciu lat to samo. Bo proszę Państwa, Nowa Prawica to normalna prawica. To prawica ludzi, którzy wierzą w daną nam od Boga wolną wolę. Już jest podjęty wniosek, że natychmiast po wyborach wzrośnie cena za prąd, zostanie podniesiony V A T.
Tak? No i trudno się dziwić, że ludzie traktowani jako istoty nieodpowiedzialne zachowują się nieodpowiedzialnie. Jeżeli my traktuje się ludzi jak małe dzieci, to potem niech się władcy nasi nie dziwią, że ludzie mają postawy roszczeniowe. No dzieci mają postawy roszczeniowe, no to jest normalne. Mój pies ma postawy roszczeniowe, należy mu się micha i tyle, prawda? I koniec. Jak się traktuje, powtarzam, ludzi jak bydlęta, zaczynają się zachowywać jak bydlęta. I to jest coś, z czym walczymy. Żyjemy w ustroju niewolniczym. Was, was się oszukuje od lat dwudziestu, że od dwudziestu lat idziemy do liberalizmu, wolnego rynku, kapitalizmu i czegoś takiego. W rzeczywistości ilość urzędników wzrosła czteroipółkrotnie.
Mucha jest dla prezesa.
Ilość niezbędnych koncesji na wykonywanie zawodu wzrosła z trzynastu do dwustu sześćdziesięciu, czyli dwudziestokrotnie. Podatki wzrosły parokrotnie. Liczba zezwoleń wzrosła parokrotnie. Wolności mamy coraz mniej. Mówi się nam, że Unia Europejska zapewnia nam jakąś wolność. Jaką wolność? Jaką wolność? Kiedy na wszystko trzeba mieć zezwolenia, koncesje, koncesje. Każdy kilogram mięsa, każda tona yy, mięsa, czy soi, czy litr wina jest kontrolowany przez urzędników Unii Europejskiej. Toż nawet za Stalina czy za Hitlera góral robił oscypki, jakie chciał. Dziś